Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, wam kolejny odcinek z Brawl Stars i moi drodzy, dzisiaj sobie przetestujemy nową postać, Sam, postać, która będzie w karnecie, więc przy okazji zobaczymy sobie też, jak wygląda karnecik z tego sezonu. Oczywiście jeżeli chcecie więcej Besa, to wbijajcie sobie na mój kanał Panda Off, tam trwa konkurs na 5 takich skinów do Squeaka, więc jeżeli chcecie wziąć udział, wbijcie na mój kanał Panda Off, macie go w opisie albo sobie wejdźcie w YouTube'a, wpiszcie Panda Off, po prostu OFF na końcu, no i będziecie mieli mój drugi kanał, gdzie jest prawie tam 27 tysięcy subskrypcji, tam będą odcinki z BS-a od przyszłego update'u i już jutro pojawi się tam odcinek z nowej gierki razem z BS, będą tam dwie gierki na kanale, więc wbijajcie, bo trwa tam konkurs, a my, moi drodzy, sobie przechodzimy już do odcinka. Sprawdźmy sobie może na początku karnecik, jest to sezon 14, Fabryka Robotów. Mamy oczywiście tego Poco z poprzedniego odcinka, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to sobie wbijcie na wczorajszy odcinek. Oprócz tego mamy tutaj nową postać Sam. Nowa postać Sam, postać chromatyczna z karnetu, zaraz sobie będziemy ją testować. <laughs> Ona jest dosyć ciekawa, taka trochę Rosa, ja bym powiedział, a z wyglądu mi przypomina starego Colta. Nie wiem jak wam, ale mi to wygląda na starego Colta, po prostu to jest ojciec Colta moim zdaniem. A na samym końcu oczywiście karnetu mamy, moi drodzy, skinka, skinek Cezar Sam. No tu już dosyć tak potężniej wygląda, ale jako ta zwykła wersja to on wygląda jak taki po prostu stary dziadek Colta, tak mi się wydaje, albo ojciec Colta, zależy jak to kto uważa. No a my sobie już przejdziemy oczywiście do omówienia jego statystyk i oczywiście sobie nim zagramy. Dobra, moi drodzy, a więc mam tutaj Sama. Sam Bronson to były pracownik fabryki, który toczy vendetę przeciwko wszystkim robotom, walczy w gangu Złotorękiego, uwielbia łupić i spuszczać robotom łomot. No to jest ziomek, który nienawidzi po prostu robotów, ale tak jak mówię, no on wygląda jak stary Colt. No musicie mi przyznać w komentarzach, że to jest po prostu ojciec Colta. No nie ma co tutaj więcej gadać. Ma on prawie 8000 życia, to jest strasznie dużo. Szybkość ruchu szybka, dobra, ciężkie rękawice to jest jego atak, Sam uderza dwa razy z całej siły, rękawice znacznie zwiększają zadawane przez niego obrażenia. Dwa razy po 1200 to jest naprawdę mega dużo, widzowie. Oraz super atak pięściołomoty, Sam rzuca pięściołomotami, które ważą, nie, które <laughs> rażą wszystkich trafionych wrogów, po czym lądują na ziemi. Jego następny super atak sprawi, że pięściołomoty wrócą na jego ręce, dodatkowo zadając obrażenia. Okej, to jest dosyć ciekawe. Sprawdźmy sobie oprócz tego, moi drodzy, najpierw Star Power. Pierwszy Star Power to jest szybkie leczenie. Po przywołaniu pięściołomotów Sam natychmiast odzyskuje 30 punktów zdrowia. Okej, czyli będzie się leczył. Drugi, zdalne ładowanie. Gdy pięściołomoty są na ziemi w pobliżu wrogów, ładują super atak sam. Okej, czyli albo się leczy, albo ładuje sobie atak. Pierwszy gadżet, pole magnetyczne. Gdy pięściołomoty są na ziemi, Sam może aktywować je, aby przyciągnąć pobliskich wrogów. Okej, to może być ciekawe, że po prostu będzie tak jakby przysysał swoich przeciwników. A drugi gadżet, impuls odrzucający. Po wylądowaniu na ziemi następne użyte pięściołomoty sama generują impuls elektryczny, który odrzuca wrogów. Okej, czyli będzie nas tak odrzucać. Dobra, to na razie lecimy pierwszy Star Power, pierwszy Tutaj, moi drodzy, gadżet, wybieramy sobie go i później oczywiście wybierzemy sobie również skina oraz drugi Star Power i drugi gadżet. A więc startujemy, moi drodzy, z pierwszą gierką na nowej mapce, przy okazji tutaj wybrałem. Mapa stara, ale nowe środowisko, że tak powiem. Okej, bije to <laughs> mega dużo, ja nie wiem, ta postać będzie zbyt OP moim zdaniem. Patrzcie, czy ja mogę sobie rozwalić Franka? Sprawdźmy sobie to w ogóle. Aha, to po prostu leży na ziemi i teraz czekajcie, pole magnetyczne, chodź tu koleżanko, chodź do mnie, no chodź, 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 chodź. To pole magnetyczne, jak to działa? A nie, ja to zebrałem, ale odklejka, ale się uleczyłem przynajmniej. Ale nie o to mi chodziło, muszę wyrzucić te pięści. Jak ja je wyrzucam, to on nawala mniej chyba, nie? Tak mi się wydaje. Ale nie wiem, zaraz zobaczymy. Tam leżą te pięści jego. Zbierzemy sobie jeszcze jakieś power cube, ale wydaje mi się, że mniej. Tak, no na pewno mniej nawalam, bo biję 720, a w tamtych pięściach biłem o wiele więcej. Dobra, widzę moje pięściołomoty, tylko chciałbym, żeby tutaj taki Darylek na przykład przyszedł. No chodź kolego. Chodź, ja sobie o to dam. O, dokładnie. Nie walnęło go to naprawdę. Jeszcze raz. Stój tam, stój tam, Daryl. Stój tam, Daryl, stój tam. Stój tam, stój obok tego. Albo dobra, idzie tamten ziomek. Idzie tamten ziomek. O, idealnie. Co mu się stało? Nic, po prostu go przyciągnęło, ale to go przyciąga o wiele, wiele, o wiele mniej niż jakiś inny taki atak innych zadymiarzy, więc w sumie tak średnio. O kurde, ale mu zadałem. Jeszcze mogłem od razu gadżetu użyć, ale zapomniałem sobie o tym. Dobra, zróbmy tak. Rzucam mu to, pięknie, 3100. Od razu mu walę tego. Dobra, przyciągnęło go tam, ale to przyciąganie jest strasznie słabe. To nie polecam tego gadżetu na przyciąganie, bo to ledwo w sumie działa. Więc na pewno nie będę grał z pierwszym gadżetem, tylko jak już to z drugim. Dobra, sobie sprawdźmy jeszcze tutaj, gdzie mamy kolegę Squeaka. Chodź tu koleżanko, czy kolego bardziej. No i porobiony. A nie, dobra, chodź tu. Dobra, porobiony, bardzo ładnie. No sporo, sporo bije ten sam, sporo bije ten sam, jest on dosyć ciekawą postacią i lecimy sobie dalej. Dobra, moi drodzy, więc wybieramy sobie gadżet numer 2. Bo pierwszy to jest to, że po prostu przyciąga tych wrogów, ale to strasznie słabo działa, a drugi, no to działa tak, że jak wylądują te jego pięściołomoty, no to generują impuls elektryczny, który odrzuca wrogów, a tamten przyciągał. Zobaczymy, które będzie lepiej działało i przy okazji wybierzemy sobie drugi Star Power. Teraz nie będę się leczył, ale będę dostawał, super atak mi się będzie ładował, gdy te pięści będą leżeć na ziemi, więc tak sobie zrobimy i przy okazji zmienimy mu skina. Dobra, moi drodzy, przy okazji wam poprawiłem troszeczkę ekran, bo widziałem, że jest taki mały czarny pasek na dole, więc trochę inaczej to sobie dałem. Od razu mam ulta, nie wiem jakim cudem tak szybko, ale fajnie. Teraz tak, jak to fajnie wygląda, ej, zarąbiste to jest. Czekajcie, jak ja mam teraz walnąć? Aha, w sumie teraz gadżet jak mój działa?
Nie wiem, coś zepsułem tutaj, ewidentnie. Aha, porobił mnie pan Griff. No dobra, <laughs> no dobra, coś nie wyszło, czekajcie. Bo ja chciałem kliknąć gadżet, a ja chyba sobie nie zmieniłem, czy co. Po wylądowaniu na ziemi następne użyte pięścią moty same generują... A, dobra, sama generują impuls elektryczny, który odrzuca wrogów. No dobra, dobra, okej. Czyli już wiem, czyli kolejne dopiero. Dobra, bo nie zrozumiałem, o co tutaj chodzi. Nieważne, lecimy sobie jeszcze raz, tutaj coś nam nie wyszło przed chwilą. No ale sobie startujemy. Oczywiście, jeżeli wy będziecie kupować karnet, czy tam skiny, czy coś, no to wpisujcie kodzik panda w sklepie. Bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. Tutaj walimy. Trafię? Nie trafiłem, serio, ale scam. Najgorzej, dobra, przynajmniej tamte mi się ładują. Chodź tutaj, kolego. Dobra, porobimy, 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 dobra, porobiłem. Teraz tak, czy jak ja zrobię coś takiego? Okej, to mi nic nie robi. Ale teraz mogę, dobra. Okej, czyli teraz gadżet trzeba przed użyciem. Totalnie nie zrozumiałem, to jest trochę źle wytłumaczone, bo myślałem, że jak użyję ulta po raz drugi, to wtedy się tak stanie. A jednak inaczej to działa. Dobra, to robimy tak. W tego kolegę sobie walniemy. No i niestety nie trafiłem go, szkoda, bo chciałem sprawdzić, jak to go odrzuci. Ale przynajmniej sobie weźmiemy to i przetestujemy na na przykład El Primo, więc sobie używamy gadżetu. Dobra, ale teraz w nich wjeżdżam. No ej, czemu to przez... O, nie, no nie użyję tego. Czekajcie, jeszcze raz. Muszę to przetestować. Nie ma tak, że ja tego nie przetestuję. Musi on być na końcu. Chodź tu. No nie, no to jest niemożliwe w ogóle z trafieniem. Te gadżety są useless na tej postaci. Nie da rady w ogóle tym trafić. To jest tak ciężkie do trafienia. No ale pewnie to by tak samo słabo odrzuciło, jak przyciągało tamten, ale myślę, że i tak bym wybierał gadżet numer 2 niż 1. Dobiję go tym? Dobra, 4200 gadżet, znaczy ulcik bije, no ale miałem też bardzo dużo par cubów. Uważam, że ta postać może być naprawdę spoko, jest ona naprawdę ciekawa moim zdaniem. No Cezar sam jest o wiele ładniejszy od tego zwykłego, no i dajcie znać, czy on nie jest podobny do Colta. No tutaj to wygląda jak stary Colt, no dosłownie to jest stary Colt. Ja nie wiem, czy tylko ja to zauważyłem, czy nie, ale no moim zdaniem to jest po prostu stary Colt. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, się łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie na kanał Pandaów, tam trwa konkurs na 5 skinów do Squeaka, więc wbijajcie sobie tam. Jeżeli chcecie zgarnąć darmowego skina do Squeaka, wystarczy zasubskrybować tamten kanał i skomentować wczorajszy post na społeczności. Trzymajcie się, cześć!